Piątek 13 kwietnia, dokładnie 270 lat po dublińskiej premierze Mesjasza Händla, muzyka z oratorium tego kompozytora wypełni wnętrza kościoła Ojców Franciszkanów w Poznaniu. Punktualnie o 19:30 rozpocznie się prawdziwa uczta dla melomanów z udziałem 24-osobowego chóru i 16-osobowej orkiestry.
Trafiamy dokładnie w dzień 270. rocznicy, to jeszcze zapraszamy muzyków z tego miasta, w którym się ta premiera odbyła. A zatem cała orkiestra to Irlandczycy z różnymi korzeniami. Chór poznański, poznański chór kameralny prowadzony przeze mnie od 7 lat. No i soliści, czołówka polskich solistów, znakomici muzycy prezentujący muzykę dawną głównie, dlatego specjalizujący się w tym. Marzena Michałowska, Maciej Gocman, Piotr Olech i świetny Jarosław Kitała jako bas.
Międzynarodowy skład zespołu wykonawców stanowić może także tło do trwających od dwóch wieków sporów o narodowość kompozytora, bo pomimo upływu prawie 300 lat do dziedzictwa Händla prawa roszczą sobie zarówno Anglicy, jak i Irlandczycy.
Händel był przede wszystkim muzykiem, kompozytorem angielskim.
Handel mainly he's an English composer. He spent a lot of time in Ireland, and he wanted to base himself there.
Mieliśmy co prawda to szczęście, że spędził w Irlandii całkiem sporo czasu, ale nie były to najbardziej twórcze lata jego kariery.
But the times that he was working there were not very fruitful.
Podobnie zresztą jak bardzo wielu muzyków w tamtych czasach, zresztą dzisiaj mamy do czynienia z podobną sytuacją, że ludzie przemieszczają się w poszukiwaniu zatrudnienia.
He wasn't making enough money financially, and he had to go back to England. He was very fond of Ireland, but it just didn't work. He didn't get the audiences there that he wanted to get.
Również miało to miejsce w tamtych czasach.
And it was a time in his life, like many composers went to different countries to base themselves for working purposes, as they still do today.
Także najbardziej płodne lata swego życia spędził w Anglii, dlatego uważam go za muzyka, za kompozytora angielskiego.
So I would see him very much as an English composer that we were blessed to spend a bit of
A my mieliśmy to szczęście, że ładnych parę lat przemieszkał w Irlandii.
Pomimo tylu lat dzieło Händla wciąż poddawane jest różnym interpretacjom i modyfikacjom. Poznańskie wykonanie ma być jednak najbliższe pierwowzorowi.
Większość fragmentów Mesjasza będzie dokładnie taka, tych znanych, tych popularnych, jakim go znamy dzisiaj. To myślę, że melomani, którzy zetknęli się z tym dziełem, będą bardzo zaskoczeni, bowiem często zdarza się w tej wersji, że arie na przykład napisane na głos kobiecy są śpiewane przez głos męski. Albo na przykład, że pojawiają się chóry, o których nikt nie pamięta, bo Händel je zaraz po premierze wykreślił, być może sądząc, że nie są zbyt dobre, a może z innych powodów. Tę wersję dublińską wykonamy w ten sposób, żeby pokazać to, co najlepsze po prostu. To znaczy niekoniecznie zawsze skracać, ale też pokazać te bezpośrednio z autografu, te oryginalne arie Händla, które wtedy powstały.
Bilety na oratorium są wciąż do nabycia, m.in. w punktach Centrum Informacji Miejskiej, na stronie bilety24.pl oraz na godzinę przed koncertem. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął konsul honorowy Irlandii.